Dzień dobry Państwu, tu T V STACH. Dzisiaj przeprowadzimy sondę na temat czytelnictwa w naszej szkole. Zapytamy naszych uczniów, co oni ostatnio przeczytali. Powiedz, co ostatnio przeczytałaś?
O matko, nie wiem!
O. Eee, no bo...
Um.
Eee. Nie pamiętam, to było zbyt dawno już. Hmm. Muszę się zastanowić.
Co ostatnio przeczytałaś?
Ulotkę.
Co ostatnio przeczytałaś?
To nic. Czekajcie.
Co ostatnio przeczytałaś?
Ostatnio przeczytałam Pana Tadeusza.
Yy, wiem, że ostatnio czytałam Carpe Diem, tak? To czytałam na pewno, z takich książek dla siebie. A tak ogólnie to ostatnio czytałam książkę do matematyki.
Władca Pierścieni.
Okej.
Intruz.
Co ostatnio przeczytałaś?
Lady Jane.
Okay. Niezgodną.
Okay.
Mendla Gdańskiego.
Co ostatnio przeczytałaś?
O Boże, <laughs> Pana Tadeusza.
Przeczytałem ostatnio Władcę Pierścieni, Metro dwa tysiące trzydzieści pięć oraz Wayward Pines.
Powiedz, co ostatnio przeczytałaś?
Lalkę. Ostatnio przeczytałam Lalkę.
Lalkę.
Ostatnio przeczytałem Lalkę.
Lalkę.
Ostatnią książką, którą przeczytałem, był Lalka Bolesława Prusa.
Co ostatnio przeczytałaś?
Zbrodnia i kara Dostojewskiego.
Mm, za zamkniętymi drzwiami. A nie, przepraszam, yy, nieodnaleziona.
Zielona Mila Stephena Kinga.
Władca Pierścieni.
Dziennik rumowy.
Fajnie, okej, dzięki. Co ostatnio przeczytałeś?
E, artykuł na temat em, nowej partii politycznej Wiosna, e, Biedronia.
Ostatnią książką, którą przeczytałam, był Mendel Gdański Marii Konopnickiej.
E, mam w planie zacząć Dżumę, ale ostatnią lekturą, jaką przeczytałem ogólnie, to była, były opowiadania Borowskiego o drugiej wojnie światowej i o obozach koncentracyjnych.
To u mnie też Borowski i siedemdziesiąt stron Dżumy. To tyle, na tyle mi stać.
Dziewczyny, co ostatnio przeczytałyście?
Zdążyć przed Panem Bogiem.
Bardzo ładnie. Co ostatnio przeczytałaś?
Bardzo często czytam książki, książki od angielskiego, bo edukacja jest bardzo ważna. Staszic się uczy.